Drużyny, która rzadziej była przy piłce.
Ale ewidentnie lepiej sobie z nią radziła. Nie chodzi o to, jak długo trzymasz piłkę przy nodze, tylko co potrafisz z nią zrobić.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo porządnie zagrany mecz. Widać było, że pracował na boisku. Ładnie strzelona bramka. Drugiej niestety nie było. Piłka odbiła się od bramki, ale to się każdemu może zdarzyć. Na szczęście jeden gol wystarczy.
Vela. Parejo! Ależ piękna bramka! Piłka w pole karne! Bruno! Nie ma bramki, słupek! Piłka. Bruno! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Parejo! Obronił, nie złapał, piłka w grze. Jest okazja. Świetnie, brawa dla bramkarza.
Broni dziś jak w transie.
Oddaje strzał. Aj, pech, słupek! Zdecydował się na strzał. Piękna interwencja.
Bramkarz spisuje się dziś naprawdę znakomicie. Trudno będzie go pokonać.
Paco Alcácer. Jest, znakomicie! No, udało mu się uwolnić spod opieki. Martinez! Fantastycznie, Martinez, jest gol!
Naprawdę znakomicie wyszło mu to uderzenie.